Witam wszystkich. Otwórz maskę. Poluzuj filtr oleju. Zdejmij filtr oleju. Zakręć nowy filtr na jego miejscu. Użyj nasadka imbusowa o numerze 8. Odkręć śrubę spustową. Wylej olej zużyty. Ustaw korek spustowy na swoim miejscu i dokręć go. Użyj nasadka imbusowa o numerze 8. Wypełnij silnik olejem za przez wlew oleju. Włącz silnik na kilka minut.
Sprawdź poziom oleju za 5 minut po wyłączeniu silnika, posługując się bagnetem poziomu oleju, i przy konieczności dodaj oleju. Dziękujemy za obejrzenie naszego tutorialu. Zapisz się na kanał AUTODOC i nie przegap nowych filmików. Jeśli go polubiłeś, kliknij w przycisk lubię i podziel się nim ze swoimi znajomymi. Miłego dnia.